Piosenka jest dobra na wszystko to piosenka tytułowa, którą pan wykonuje podczas wieczoru Oddam tutaj na Kresowej w Zamościu. Tak faktycznie jest, że piosenka jest dobra na wszystko, panie Konradzie?
Tak, uważam, że piosenka, w ogóle muzyka jest dobra na wiele rzeczy, na wiele potrzeb w życiu. Warto się interesować, warto śpiewać, warto sobie robić przyjemność podczas tego śpiewania. Ja mam akurat takie tradycje rodzinne, dużo śpiewałem z bratem, z siostrą, więc polecam każdemu się. Piosenka jest dobra na wszystko.
Gmina Zamość, którą pan reprezentuje jako sekretarz, współpracuje od 35 lat ze stowarzyszeniem. Jaka to jest współpraca, jaka przyjaźń, jakie relacje?
Wiele lat współpracujemy ze stowarzyszeniem. Chyba największy jakby przejawem tej współpracy jest to, że w pewnym momencie naszej współpracy oddaliśmy Stowarzyszeniu Krok za Krokiem budynek po byłej szkole podstawowej w Białobrzegach, w której w tej chwili funkcjonują warsztaty terapii zajęciowej i są tam zajęcia prowadzone dla osób dorosłych, więc bardzo się cieszymy, że budynek został zagospodarowany, że znajduje tam pracę i miejsce wiele zacnych osób.
Spotykamy się w Dniu Wolontariusza. Zarówno pan, jak i ja przyznajemy się, jesteśmy wolontariuszami, chcemy pomagać, ale dlaczego? Dlaczego chcemy, z czego to też wynika i dlaczego też warto zachęcać innych ludzi, którzy jeszcze mają dystans do tego?
Tak, staram się angażować w różne akcje związane z wolontariatem. Uważam, że człowiek jest tyle wart, ile może dać drugiemu, jak mówił słynny Polak nasz Jan Paweł II, papież, więc ważne jest, żeby w swoim postępowaniu kierować się niesieniem dobra, bo to dobro potem wraca. Wraca dobro w postaci właśnie jakiejś dobra, które spotyka człowieka w życiu jego prywatnym, więc myślę, że każdy powinien brać udział w wolontariacie i angażować się w pomaganie ludziom.